Witamy w odświeżonym w nowym sezonie magazynie Halowej Ligi Piłki Nożnej. Dziś w programie informacje o losowaniu zespołów uczestniczących w rozgrywkach, omówienie zmian regulaminowych i powołania komisji dyscyplinarnej oraz relacja z meczu o SuperPuchar.
Za nami długo oczekiwane losowanie zespołów uczestniczących w rozgrywkach Stalex Ligi. Ósmej edycji zmagać będą się trzydzieści dwie drużyny, które zostały podzielone na dwie ligi, a najlepsza dziesiątka wybrana na podstawie wyników z poprzednich lat zagra w Ekstralidze. Pozostałe dwadzieścia dwa zespoły stoczą bój w rundzie eliminacyjnej, która tylko dla najlepszych stanie się oknem do finałów. Jak informuje prezes Stalex Ligi Tomasz Keller, takie działanie ma głównie na celu podniesienie poziomu sportowego rozgrywek.
Mamy nadzieję, że będzie to atrakcyjne dla wszystkich, czyli dla kibiców, dla drużyn lepszych, ponieważ zagrają ze sobą, zmierzą się już na samym początku, ale też dla drużyn słabszych, dlatego że jakby wyodrębnienie tych dziesięciu zespołów do innych rozgrywek powoduje, że nie, słabsze zespoły teoretycznie nie będą musiały się z nimi mierzyć, przynajmniej na początku rozgrywek, więc prawdopodobnie unikniemy takich kuriozalnych meczów trzydzieści do zera, jakie się odbywały często w poprzednich sezonach. A więc mamy nadzieję, że wprowadzenie właśnie tych rozgrywek uatrakcyjni to i już od pierwszych kolejek lepsi będą się bić z lepszymi, słabsi ze słabszymi, wyrówna to troszeczkę poziom i wszyscy będą zadowoleni.
I tak w drodze losowania ustalono harmonogram dziewięciu kolejek Stalex Ligi. W pierwszej z nich zobaczymy następujący zestaw par. Mogłoby się wydawać, że zespoły startujące w rundzie eliminacyjnej będą z góry skazane na grę w mniej prestiżowej lidze bez szans na triumf w całych rozgrywkach. Nic bardziej mylnego.
Każda drużyna ma szansę na mistrzostwo. System rozgrywek jest tak skonstruowany, że nawet teoretycznie najsłabszy zespół może być mistrzem, tyle tylko, że ta droga będzie dłuższa. Eliminacje, dwadzieścia dwa zespoły będą podzielone na cztery grupy. Długo by opowiadać, bo system rozgrywek jest dość skomplikowany, może odeślę na stronę internetową, natomiast w wielkim skrócie najlepsze zespoły z tych rundy eliminacyjnej zmierzą się w dwurundowej, w dwurundowych barażach z najsłabszymi z Ekstraligi i tam wyłonimy kolejnych ćwierćfinalistów do już fazy play-off. Natomiast gra w Ekstralidze oczywiście też nie będzie wieczna. Trzy najsłabsze drużyny w tym sezonie spadną i zostaną zamienione w kolejnym sezonie przez trzy najlepsze z eliminacji, dzięki czemu ta rywalizacja będzie też ciekawsza.
dwadzieścia dwie drużyny z rundy eliminacyjnej rozlosowano do czterech grup. Wcześniej cztery zespoły zostały rozstawione, aby nie trafiły na siebie. Są to Pomorska kropka P L, dawny Ultimate, Chemża Futsal Team, Syla Kręgielnia oraz Unikat Water. Do nich rozlosowano pozostałe zespoły, które rywalizować będą o jak najlepsze miejsce, aby móc zagrać w grupie barażowej a finalnie znaleźć się w ćwierćfinale Stalex Ligi. Tego dnia miało miejsce również losowanie Pucharu Ligi, do którego zgłosiło się trzydzieści drużyn. Utworzyły one piętnaście par, w których do kolejnego etapu zakwalifikują się tylko zwycięzcy oraz jeden przegrany zespół wyłoniony w drodze losowania. Szczegóły i dokładny terminarz jak zawsze na stronie stalex liga kropka p l. Czy według Was jest to dobre losowanie, jeżeli chodzi o Waszą drużynę?
Myślę, że tak, że, że chłopaki tutaj powalczą. Akurat jesteśmy w grupie A, na, na, na czele jest Syla, także myślę, reszta drużyn też bardzo fajna, poustawiana. Myślę, że będziemy mogli sobie fajnie pograć.
Jakie oczekiwania stawiacie sobie przed tą edycją?
My przede wszystkim sobie stawiamy rozrywkę, tak? Nie przychodzimy tutaj w roli faworyta oczywiście, bo to zupełnie inna liga, ale chcemy po prostu miło spędzić czas.
Jak nastawiacie się, jeżeli chodzi o Puchar Ligi? Na kogo trafiliście i czy wierzycie w to, że uda wam się pokonać przeciwnika?
No niestety, od razu w pierwszej rundzie trafiliśmy na zespół z Bydgoszczy Bora Bora. Wiemy, że są bardzo świetnie zorganizowani, mają bardzo dobrych zawodników, więc no, może być tutaj bardzo, bardzo trudno.
Kolejna edycja halówki to również okazja do zmian w regulaminie rozgrywek. Mimo iż turniej stoi na wysokim poziomie, organizatorzy nie poprzestają na laurach i z roku na rok chcą wprowadzić zmiany, aby Stalex Liga jak najbardziej przypominała zawodowy futsal.
W tym roku właściwie będzie to już tylko taka kosmetyka, ponieważ nasz regulamin z roku na rok ewoluował i zbliżał się do prawdziwego futsalu, dlatego nie ma już tutaj co robić wielkich rewolucji, natomiast będą takie delikatne zmiany, właściwie trzy takie największe. Wprowadzenie drugiego transferu, czyli drużyna będzie mogła w sezonie przeprowadzić dwa transfery. Zatrzymywanie czasu po każdym faulu. Do tej pory było to tylko podczas ostatniej minuty, teraz każdy faul będzie zatrzymywany czas. I druga żółta kartka dla danego zawodnika będzie oznaczać czerwoną kartkę i wyeliminowanie go z gry przy dwuminutowej karze dla drużyny. Jest to jedyny przepis, który w tej chwili nas dzieli od prawdziwego futsalu. W futsalu yy, nie gra się tak, u nas druga żółta to będzie czerwona, zawodnik schodzi, ale te dwie minuty kary to jest taki ewenement, który jest w Stalex Lidze, który uważamy za atrakcyjny i to pozostanie.
Do najciekawszej zmiany w regulaminie rozgrywek z pewnością można zaliczyć możliwość przeprowadzenia drugiego transferu. Kibiców nic tak bardzo nie elektryzuje jak zmiany klubowe zawodników. Zainteresowanie jest tym większe, im bardziej znanego nazwiska dotyczy.
Jeżeli chodzi o transfery, tutaj żeby rozgrywki nabrały kolorytu, były ciekawsze. Wiemy, że pod koniec poprzedniego sezonu kilka fajnych transferów było, w tym najbardziej spektakularny Grzegorza Sułkowskiego z Syli do Ultimate. Jeżeli drużyna będzie mogła przeprowadzić dwa, może być potem ciekawiej. Drużyny, które będą odpadać, będą mogły wspomagać kadrowo drużyny lepsze i liczymy, że to dodatkowo jeszcze uatrakcyjni rozgrywki. Co do pozostałych rzeczy, to już są takie kwestie techniczne. Zatrzymywanie czasu przy faulu, no to pokazuje życie, że jednak uporządkuje to grę. Natomiast druga żółta kartka też zdyscyplinuje zawodników, czy Spowoduje, że nie będą chcieli na pewno jej łapać, żeby nie być wyeliminowanym z gry do końca meczu, bo do tej pory mogli łapać dowolną ilość kartek w meczu, oprócz dwóch minut niczym to nie skutkowało, więc teraz będzie to kara wyeliminowania z meczu, więc na pewno będą uważać.
Sporą nowością w ósmej edycji jest powołanie nowej komórki działającej przy Stalex Lidze Komisji Dyscyplinarnej, na czele której będzie stał Jarosław Gryckiewicz.
Utworzono tak jakby nowy twór, komisję dyscyplinarną, która będzie się składała z trzech osób, e, która będzie na bieżąco weryfikowała różne zdarzenia kontrowersyjne, e, które będą, e, które będą zdarzały się na pewno, bo to nieuniknione w rywalizacji sportowej, a w wykonaniu piłki nożnej, futsalu to takie zdarzenia będą miały miejsce. Ta komisja będzie po prostu weryfikowała trudne decyzje, oceniała i po prostu doprowadzała do rozstrzygnięcia takich decyzji. Oprócz tego prezes Stalex Ligi zażyczył sobie, abyśmy wprowadzili też taką opcję obserwatora, delegata. Będą też na meczach podwyższonej rangi panowie, którzy, że tak powiem, zajmują się nad, zajmowali się w swojej przeszłości zawodowo piłką nożną, futsalem. Oni będą oceniali po prostu z boku, przywoływali do dyscypliny zawodników, których będą emocje ponosiły, do takiego, takiej samodyscypliny. Oni będą po prostu panowali nad taką dyscypliną podczas tych meczów, zawodów, turniejów. E, wprowadzali taki dobry duch dla, dla danej chwili.
W jakim momencie będziecie Państwo musieli interweniować? Czy to będzie w momencie, kiedy piłkarze danego zespołu e, poczują się na przykład pokrzywdzeni e, jakąś decyzją, e, sporną sytuacją? E, jak, jak to będzie wyglądało?
Ja myślę, że tego, żeby jakieś wprowadzić challengery u nas, to myślę raczej nie do zrealizowania. E, Ci panowie po prostu będą, oprócz tego, że sędziowie w ósmej edycji są wyselekcjonowani i naprawdę zaproszenie od prezesa otrzymali ci sędziowie, którzy reprezentują najwyższy poziom w województwie, jeżeli chodzi o futsal. Więc myślę, że oprócz tego, że ci sędziowie odbywają szkolenia przygotowawcze do rozgrywek Stalex Ligi, to myślę, że na bieżąco nie będziemy rozstrzygać na ciepło, w nerwach różnych kontrowersyjnych decyzji, ale oczywiście na wniosek, na prośbę zainteresowanych drużyn taką kontrowersyjną sytuacją będziemy po prostu starali się ocenić gdzieś dane zdarzenie w sposób taki, żeby po prostu no, znaleźć przyczynę tego błędu i jeżeli rzeczywiście taki błąd był i osoby, które są winne temu, temu błędowi czy temu wykroczeniu, to po prostu czy to będzie sędzia, czy klub, czy drużyna, to po prostu no, będziemy jakieś stosowali polubowne rozwiązania takie, żeby nikogo nie skrzywdzić, a żeby przywołać do porządku, bo wiadomo, że sport ma to do siebie, że towarzyszą temu różne emocje, Pozytywne, negatywne, ale generalnie no, kultura osobista, zachowanie powinno obowiązywać, bo nikogo nie obliguje do tego, że sędzia się pomyli, to może zostać wyzwany od różnych i tak dalej, i tak dalej. Także chodzi o to, żeby podnieść poziom organizacyjny, kulturalny tej ligi, ponieważ tego oczekują sponsorzy, yy, yy, uczestnicy tego widowiska i to będzie celem tutaj prezesa Stalex Ligi, żeby ten futsal promować, tą piłkę nożną promować i żeby przy tym była dyscyplina i, i wspólnie, żebyśmy wszyscy mieli z tego jak największe wartości takie wizualne i sportowe.
Zmiany w regulaminie nie zostały wprowadzone bez celu. Sami zawodnicy oraz kibice przez cały rok mogli zgłaszać swoje sugestie oraz opinie.
Co roku na naszej stronie tutaj kibice aktywnie uczestniczą na forum internetowym, tam wypisują swoje sugestie. My co roku bardzo poważnie bierzemy je pod uwagę. Gro kierowników wysyła też maile do nas przed sezonem ze sugestiami, za co, wszystko, za co bardzo wszystko dziękuję, bo są to cenne uwagi. My też um, bierzemy to wszystko do siebie, nie uważamy, że jesteśmy najmądrzejsi. Ta liga jest dla was, dlatego zawsze wsłuchujemy się w te głosy i wprowadzamy zmiany, które są, miejmy nadzieję, pozytywne dla dalszego rozwoju ligi.
Meczem o SuperPuchar Stalex Ligi rozpoczęła się ósma edycja świeckiej halówki. W spotkaniu zmierzyli się poprzedni zwycięzca rozgrywek Eurodrób Toruń oraz zdobywca Pucharu Ligi Pomorska kropka P L, dawny Ultimate. Faworytem pojedynku byli Torunianie i to oni od początku meczu ruszyli do natarcia, a zespół Pomorskiej ograniczył się jedynie do gry z kontrataku. Pierwsza połowa zakończyła się pewnym zwycięstwem Eurodrobu pięć do zera, a kibice zgromadzeni na trybunach mogli obejrzeć piękne akcje oraz ładne bramki. Drugą połowę agresywnie rozpoczęli zawodnicy Pomorskiej. To oni starali się grać wysokim pressingiem i zmusić rywala do błędu. Torunianie, którzy na co dzień występują w pierwszej lidze futsalu, nie dali się zaskoczyć rywalom i bez problemu odparli ataki Pomorskiej. Szósta i siódma bramka spowodowała, że zespół zdobywcy Pucharu Ligi zdał sobie sprawę, że tego dnia na korzystny wynik nie ma co liczyć, a SuperPuchar Ligi trafi w ręce Eurodrobu. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem dziesięć do zera dla Torunian.